Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradników do osiągnięć do American Trucka. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie osiągnięcie Gorączka złota, w którym trzeba dostarczyć dziesięć ładunków do lub z firmy Namik wydobywającej złoto w stanie Colorado. A więc, tylko to też jest takie ciekawe, że są dwie takie firmy. I o którą chodzi? Chodzi oczywiście o tą, w którym się obecnie znajduję. Przy tej firmie mamy taką fajną kamereczkę, możemy sobie po, po, popodziwiać. Ale no mówię, nic prostszego. Znaczy jak ktoś chce do firmy, to jest ciężko, ale możemy z. Bierzemy sobie ładunek, to na przykład, to, to, no lub to robimy, to w miarę szybkie jest. Kurczę, możemy sobie nawet spersonalizować. Robimy, wykonujemy dziesięć takich ładunków, nic prostszego. Ale możemy sobie teraz też popodziwiać. I tak wygląda kopalnia złota. Tutaj kurde jakieś... Jakaś woda. Pewno cedzą to złoto. Tutaj kopią, kurde. I taki dół wykopali. Siu. Wykopali, ciekawe czy coś znaleźli. Pewno znaleźli. Bo jakby nie znaleźli, no to po co kopać? Ale to tak naprawdę tyle. Całe osiągnięcie. No mówię, nie jest, nie jest nic trudnego w tym osiągnięciu. Więc ja wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania, oglądania kolejnych materiałów na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Cześć, no i pa pa.